czterdzieści osiem prac wpłynęło na tegoroczny konkurs Moje Drzewo Genealogiczne. Jego celem jest rozbudzanie u dzieci i młodzieży zainteresowania historią własnej rodziny oraz odkrywanie i głębsze poznawanie swoich korzeni i tożsamości.
Chcemy po raz piętnasty e, ocenić wasze prace. Właściwie one są ocenione, ale chcemy podkreślić, ile wkładu właśnie wy, jako młodzi adepci pasji poszukiwania, dociekań genealogicznych, ile pracy włożyliście, a także wasi rodzice, co jest sprawą oczywistą, bo z założenia chcemy, żeby ten konkurs był konkursem rodzinnym, żeby was, młodych, mówiąc tak kolokwialnie, odciągać od y, telefonów, smartfonów, y, od komputerów, które mamy y, na okrągło i niestety ostatnimi miesiącami, a nawet właściwie już prawie dwa lata w dużym stopniu bazujemy na tym, nawet w nauce szkolnej, co jest zawarte w tym falującym obrazie komputera. Tak nie chcieliśmy.
Ja w tym roku jestem zachwycony poziomem zarówno artystycznym tych, tych pięknych drzew, jak i głębią poszukiwania swoich korzeni. To jest naprawdę bardzo budujące, niezwykle krzepiące, że no w czasie pandemii być może mamy też więcej czasu. Staramy się, staramy się spojrzeć troszkę, troszkę szerzej, troszkę głębiej do, do tego, skąd się wzięliśmy, skąd nasz ród, jak to mówi nasza, nasza rota. I tak sobie myślę w kontekście tego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, że dla wielu dzieci ukraińskich te drzewa genealogiczne mogą być w sposób tragiczny przerwane, dlatego że wielu waszych kolegów po stronie ukraińskiej, ich rodzice, ich, ich, ich ojcowie w tej chwili walczą o, o niepodległość, wolność i suwerenność swojego kraju. I bardzo często te, ta, ta walka, ta wojna jest dla nich tragiczna, bo kończy śmiercią. Tak samo jak bardzo wielu waszych rówieśników po stronie ukraińskiej umiera w szkołach, które są bombardowane w sposób bestialski, barbarzyński. Także musimy cieszyć się i dziękować też Bogu i wszystkim za to, że, że możemy żyć w wolnym, niepodległym, bezpiecznym, oby jak, jak najdłużej kraju.
Poziom tegorocznych prac zarówno pod względem plastycznym, jak i merytorycznym był bardzo wysoki. W kategorii klas od czwartej do szóstej zwyciężyła Wiktoria Gębala z zespołu szkół imienia Jana Pawła drugiego w Sokolnikach. Jak się okazuje, poszukiwanie informacji potrzebnych do konkursu pozwala na nawiązywanie nowych więzi rodzinnych.
Jestem bardzo zadowolona z mojej pracy ogółem i wszystkie prace naprawdę są przepiękne.
Słuchaj, no drzewo, które ogląda się, jest bardzo czytelne. Tutaj jury też zwracało uwagę na to, że jest to praca ręczna robiona przez ciebie. Powiedz mi, jak się zabrałaś w ogóle za robienie tego drzewa? Ile informacji już miałaś?
Y, Informacji takich w samym swoim, y, moim domu nie było szczególnie dużo, bo tylko od rodziny taty było trochę zdjęć i wiadomości, natomiast od rodziny mamy to już było trzeba jeździć y, na cmentarze, y, gdzieś po innych domach, bo tych wiadomości naprawdę było trzeba szukać w wielu miejscach.
W starszej kategorii wiekowej klas od siódmej do ósmej najlepsza okazała się praca Zuzanny Klemińskiej, uczennicy szkoły podstawowej numer cztery imienia Królowej Jadwigi z Wielunia.
Wcześniej jakby zawsze mnie trochę interesowała ta historia, ale też bardzo dużo osób y, z naszej szkoły też gdzieś y, to przewlekała się cały czas ta informacja o tym konkursie, więc y, rok temu też moja koleżanka z klasy mm, też zajęła dobre miejsce i postanowiłam, że też w tym roku spróbuję.
A tu zgromadziłaś bardzo dużo informacji. Czy już wcześniej je posiadałaś, czy po prostu rzeczywiście pracowałaś nad tym drzewem od początku do tego konkursu?
To znaczy niektóre informacje wiadomo gdzieś tam w rodzinie cały czas y, były. Bardzo dziękuję za tą pamięć właśnie w rodzinie. Mm, Ale ogólnie musiałam trochę postarać się tutaj sprężyć i zebrać te informacje w, w tym roku.
Zainteresowanie genealogią nie mija wraz z zakończeniem konkursu, potwierdzają to uczestniczki, które brały już udział we wcześniejszych edycjach.
Bardzo mama y, lubi tam różne rzeczy robić plastyczne i ona właśnie to też ładnie robi i chyba po niej tak to robimy ładnie.
No to teraz się przyznajcie, już nagrody przyznane, więc przyznajcie się, kto wam te drzewa robił plastycznie.
To znaczy wkładaliśmy dużo pracy, ale jak na przykład chodzi o wyszukiwanie informacji, to też dzwoniliśmy do różnych osób. Też mamy pradziadka, który jeszcze żyje, więc trochę opowiadał. No i też właśnie tak z rodzicami to wspólnie, wspólnymi siłami zrobiliśmy.
Wystawę pokonkursową w muzeum można oglądać do czwartego kwietnia. Towarzyszy jej prezentacja prac dzieci z przedszkola numer dwa, które pochwaliły się swoimi drzewami wykonanymi poza konkursem. A więcej o samym konkursie już w Shortpressie.